Cieszę się, że Federacja F E N stawia na kobiety, będzie ich coraz więcej, tak myślę. Jest to duże widowisko dla ludzi. Kobiety tak nie kalkulują może jak faceci, idą po prostu do przodu.
W przypadku kobiet, jeśli umiejętności sportowe idą w parze z urodą, to jest to taka symbioza, która po prostu jest skazana na sukces.
Jest to kompletna przeciwniczka, zarówno dobra w stójce, jak i w parterze. Dobrze czuje się też w zapasach, w klinczu. Swoje walki bardziej prowadzi jednak w stójce. Ja jestem taką zawodniczką, która nie prowokuje raczej swojego przeciwnika, aczkolwiek nie będę biernie stała, jeżeli taki atak wyjdzie z drugiej strony. Mam nadzieję, że dam jeszcze lepszą walkę niż ostatnio.